Moi drodzy, byliście świetni. Jak będziecie rozwijać tak swój talent, to niedługo będziemy musieli przebudować stadion w Czeladzi na co najmniej sto tysięcy ludzi, tak żebyście mogli występować, bo na pewno tyle kibiców przyjdzie. Serdecznie Wam gratuluję za sportową postawę, sportowej postawy. Dziękuję nauczycielom i wszystkim uczestnikom dzisiejszej, dzisiejszej olimpiady. Oby tak dalej.
Bardzo prosimy po kolei o podchodzenie do stolika i odbieranie nagród. Prosimy najpierw przedszkole numer jeden i przedszkole numer cztery.
A czemu tak?
A panią burmistrz Annę Ślagórską i pana burmistrza Marka Mrozowskiego prosimy o wręczenie nagród.
Gorące oklaski.
Prosimy o głośny doping przedszkola.
Gorące oklaski wszystkim sportowcom należą się wyrazy uznania. Gorące oklaski dla swoich drużyn.
Oj, słabo coś, głośniej!
Nagrodzone drużyny wracają na swoje miejsca wraz z nauczycielami.
Prosimy o podejście przedszkole numer pięć.
Gorące brawa dla przedszkolaków z przedszkola numer pięć.
O Jezu.
Tam poszedł może.
I przedszkole numer siedem. Brawa!
Brawo!
Oj, coś nie słychać dopingu.
Bo ręce bolą. Jakie medale.
No a jak?
Tak. Pięć lat medal.
Będzie wisieć.
Gorące oklaski!
Brawo!
Całą torbę czegoś.
Dzieciaki na pewno zasługują na głośne brawa.
Pa.
Brawo!
O, teraz panie. Będzie na portalu. Czemu nie wchodzi na naszą klasę? Nie masz czasu.
Tak, bo nie mam czasu.
Ja ci tam wierszykiem nadawałam.
Tak? Bo ja nie mam czasu. Mój, mój tylko otwiera tego laptopa i tam się czasu szuka. Ja mówię, daj mi spokój, sama. Nie mam czasu, a później jak przyjdzie już wieczór, nie.